Siemanko, witamy was bardzo, bardzo serdecznie. Easy i Saju. I co? I dzisiaj kolejny raz nagrywamy special na YouTube.
Tak jest.
Mamy ten scenariusz, czy nie w końcu?
Słuchajcie, ogólnie sytuacja wygląda następująco. Na każdy filmik jest przygotowany scenariusz, także mam nadzieję, Patryk, że się nie pomyli. Tutaj ma wszystko rozpisane, na role podzielone, także wszystko jest przygotowane. My jesteśmy profesjonalnymi youtuberami.
Tak. Cox Holmes i dyrektor Watson. <laughs>
<laughs> Ja myślałem, w ogóle taki miałem pomysł, to ci może zdradzę, bo chciałem tak za każdym razem, jak będziesz miał jakąś trafną uwagę, to chciałem tak nucić tyryryryry, inspektor dzięcioł, tyryryryry, ty, ty.
A, dobra, to niech będzie.
Ale może być?
Nie.
Czy podoba ci się, czy źle?
Nie, dobra, jedziemy. Słuchajcie.
Tak. Co robimy w ogóle, Patryk?
Eee, tak, będziemy łapać dzisiaj cheaterów.
Zdradź nasz sekret.
Przebrzydłych, chamskich, wrednych, bo graliśmy dzisiaj Kinga razem, bo ja chciałem sobie wbić tego globala. No i trafiliśmy na cheatera, niestety. Dlatego stwierdziliśmy, że pomożemy trochę naszej społeczności kanterowej. No i zajmiemy się gagatkami.
Tak jest. Ruszamy do akcji.
To dalej.
No.
Ruszamy czy nie ruszamy? Ty widzisz to samo co ja, tak?
Ja widzę to samo co ty, tak.
Dobra. Okej, to mamy już dowód pobrany, także...
Bo my jesteśmy znowu z Patrykiem połączeni.
Tak.
Czyli, że Patryk włącza nadzór, a ja go mogę sobie normalnie oglądać u niego live.
To zaczynamy w takim razie.
Okej.
Mamy podejrzanego.
No, suspect, tak jest.
Zobaczymy w takim razie, co on tutaj takiego nadzwyczajnego robi. Nożyk jest w, ekwipu- w ekwipunku.
No czyli maskina, czyli to takie jakby pierwsze już... Yy...
Mogę zrobić to trochę ciszej, nie? Tak naprawdę.
Możesz zrobić to ciszej, to nie ma problemu.
O, zrobiłem głośniej. O!
No była taka próba skanowania tutaj przez smoke'a, ale...
O, teraz będzie lepiej.
Jest gitarka? No to super, to już teraz wszystko słyszycie, widzicie. No jak na razie Patryk nic nie wskazuje na to, żeby to był odpaleniec.
No wiesz, dopiero co, co zaczął. Ale, no dobra, no spodziewał się, że ktoś tutaj może na niego stać. Co prawda nie mógł wiedzieć, że będzie po lewej stronie, ani po prawej, od razu wychylone na prawo. Oj, kolego. Zobaczymy, zobaczymy. Ten tik jest tutaj taki śmieszny, jak się ogląda te demka i to jest, to jest myli.
No właśnie, to też, to też trzeba wziąć pod uwagę zawsze. No ten fleszek taki dziwny, powiem szczerze.
No.
No okej. Full auto śmierci, nie żyje. Kolejna runda.
Ale ci powiem, że to nie jest taka normalna gra. Od samym, już od samego początku. Zobacz, o, zobacz, zobacz, zobacz.
Ale wiesz co?
Zobacz, co teraz zrobił. Doskonale wiedział, że ktoś już jest celowany z terrorystów. Zobacz.
Zobacz.
No to było trochę dziwne, szczerze mówiąc.
No właśnie. I cofnął, bo wiedział, że terrorysta już jest wcelowany. Zobacz. Doskonale, zobacz, ten fleszyk.
No, spodziewał się, spodziewał się.
Spodziewał się, że tam będzie jeszcze jeden koleś. Tak samo jak wychodził zza tego rogu tam z palmy, e, też nie do końca chyba wiedział, gdzie ci terroryści są. Czy to jest górna trupa, czy to jest środek, zauważyłeś?
No tak, wiadomo, ja zawsze, ogólnie powiem tak, ja jak oglądam zawsze Overwatcha, to zawsze stoję po stronie zawodnika, w sensie, że zakładam sobie, że jest niewinny i, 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 i tak sobie zakładam, nie?
No oczywiście, że tak, no tak trzeba.
I muszę mieć taki, wiesz, dobitny, dobitny dowód, że rzeczywiście jest, jest coś takiego, że wskazuje na to, że jest na sto procent odpalony, bo nie wiem, czy wiecie, kiedyś byłem niesłusznie oskarżony o haksy. Mnie to bolało wtedy. Chociaż muszę przyznać, że byłem też trochę dumny z siebie. No ale wróćmy, wróćmy może do naszego tutaj podejrzanego.
No, no widziałeś?
Okej, no tak się może obracać, bo to może być ściemka.
Nie, no oczywiście, że tak, no.
Ale to tak, no nie wiem, on gra tak dziwnie, szczerze mówiąc. Nie, na przykład jesteś w stanie powiedzieć, czy to jest teoretycznie dobry gracz, czy nie?
Generalnie, jak dla mnie, to za dużo wie, przede wszystkim.
Okej, zobaczmy.
Z...
Teraz zmienił pozycję, wybrał się na B. Tam jest aż trzech.
Nejdzik. Smoke. Cofka.
No tak, ale akurat tego gościa tam słyszał, no oni w tym tu, tu, trupie tam tupali jak słonie.
Nie, no to tam nic, nad, nic nadzwyczajnego, tak.
Dostał flesza. Wie, że jest jeden po prawej. Leży.
No leży.
No, pytanie, dlaczego go zreportowali? No, czy zrobił rzeczywiście, w jednym miał jakąś taką rundę, wiesz...
No, no ale, no ale zacz, zacz...
Taką rundę kobrę, można powiedzieć.
Za co to...
No, ty!
Ty!
To jest, to jest najdziwniejsze, nie?
No proszę cię.
I to już któryś raz tak robi z granatem, że chce go...
Zobacz, teraz też fleszyk idealnie, zobacz, widzisz, rzucony, zobacz.
No nie, to to jest słabe, ale najdziwniejsze jest to, że on rzuca te... Chciałby rzucić granat, granat inaczej, ale tak jakby w ostatniej chwili zauważył kogoś, wiesz, przez ścianę, przestraszył się i rzucił go tak na odczep się, nie?
Mhm. Małe A F K.
Konfiguruję haksy.
Znaczy, yy, tak, Aima nie ma, nie? To to wiadomo, nie?
Aima nie ma na pewno. Nie, nie. Tutaj jest, podejrzewamy ewentualny W H, W H, tak jest.
To nie ma. W H. W H czy S P, dokładnie. Ale movement ma bota takiego totalnego, ci powiem szczerze. Mhm. Preshot na długą.
Dwie wystrzelone kulki reload, to też jest dobre.
No zobacz, no on sobie biega doskonale tak, jakby wiedział, że tam na długiej nikogo nie ma, no. no. Poza tym zobacz, gdzie on jeździ z celownikiem. Zawsze wjeżdża w stronę, w którą jest Tero. Teraz też teoretycznie powinien biec cały czas wcelowany w galerię, a nie gdzieś tam, wiesz, nie po ścianach, nie?
No, no, ale miał akurat człowieka na galerii, nie? Tutaj to można, że tak powiem, wytłumaczyć jakoś tam, nie?
No ale to, ale to nie, no dobra, okej, ale to powinno być taki, taki odruch, nie?
Ten...
Że jednak cały czas mimo wszystko jesteś wcelowany w miejsce, gdzie ci, mo, gdzie ci może wyjść zawodnik, a nie, że celujesz, wiesz, gdzieś.
No, no, nie, nie, absolutnie, absolutnie tutaj, tak, absolutnie,
No,
absolutnie patrząc na jego movement i to jak porusza celownikiem, no to to jest według mnie raczej, no niezbyt dobry zawodnik, nie? Nie, nie wiem. No dziwnie, nie?
no zobacz, widziałeś?
Mhm.
No okej, no koleś wstał wcelowany cały czas i teraz znowu taka sytuacja, widzisz, na środku, nie? Na łoku. I teraz tak, wie, zobacz.
Hmm.
Nie będzie wychylał, bo wie, że tam dużo terrorystów jest. Teraz widzisz, jak spojrzał w dolną trupę, że ten jeden uciekł? Nie, no on ma W H, no. Ja cię proszę. Zobacz, zobacz. Zobacz, co zrobił. Nie, ta runda według mnie to jest... E, ewidentnie.
Hmm.
Patrz, widzi? O, pff, widziałeś to?
Nie, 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 tak, tak, tak. No to są takie... No nie wiem.
No nie ma szans.
To, to ciężko wytłumaczyć, powiem ci szczerze.
No nie ma, nie ma szans tego tak stimingować, Saju. No nie ma szans, no. Nie ma szans.
Hmm. Jestem ciekawy. Z preszotem mówiecie?
No jak?
No dobra, no dobra, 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 dobra.
Dobra, dobra. Mamy cię, gagatku. Nie, nie, no nie ma opcji w ogóle.
Zobacz, jak po... wychyla z bramy z nejdem w łapie. No kto tak robi? No, no tu się wychyla, z... a ktoś mógł stać na respie, ktoś mógł stać na skrzynce. No nie, dobra, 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 to jest siema, to jest W H, nie? No takich timingów to, to, to jest niemożliwe.
Nie, no ci mówiłem.
Przy tym jak się porusza...
No zobacz, dobra, dobra.
Zobacz.
Nie.
To tam już przez ścianę sobie jechał.
No, mówię, to już nie ma więcej co mówić.
Okej, okej, czyli według nas y, tak.
Według nas tak.
Mam, mamy go.
Mamy go.
Mamy go. Y, duża szkodliwość wspomaganie celowania.
To może, może zaznaczyć?
Niewystarczające dowody.
Duża szkodliwość, wspomaganie pola widzenia, oczywisty bez wątpienia.
Poczekaj, bo nie widzę tego. O, teraz.
Nie mogę, bo ja jestem tylko obserwatorem Patryk teraz, bo mamy tą opcję, bo wcześniej mieliśmy taką opcję, że mogłem sterować, a teraz mam taką opcję, że jestem obserwatorem po prostu, co się dzieje u Patryka.
Aha, a teraz... Aha, dobra, okej. Niewystarczające dowody, no bo celowania raczej...
Bo nie, nie, na pewno nie miał.
No, no na pewno, czy nie na pewno, nie? Ale nie było widać.
Znaczy no, z tego jak strzelał, to wydawało się, że, że nie.
No tutaj myślę, myślę, że, że... Czy inne jakieś wspomagania spoza gry?
Nie.
Nie, raczej nie miał.
Nie.
No i tutaj griefing, no też nie.
Też nie.
No ale ewidentnie, ewidentnie.
No ale wspomaganie pola widzenia, tak jest. To mamy go. Mhm.
Mamy cię, gagatku. Ewidentny W H.
Przesyłamy werdykt do Gabena, pyk. Poleconym gołębiem.
Wspaniała robota, doktorze Watsonie.
<laughs> Nie, no świetnie, świetnie. Ja jestem z siebie bardzo zadowolony. Patryk, jak oceniasz tutaj naszą ciężką pracę?
Ja myślę, że łapki w górę zmotywują mnie do dalszej roboty.
A myślisz, że ile takich łapek by cię zmotywowało? Tak szczerze.
No, ze sto tysięcy chociaż.
Może być ciężko. A tak z pięć tysięcy?
Okej. Mamy jednego mniej. Mam nadzieję, że więcej osób go zraportuje, bo koleś ewidentnie jechał na W H i to było widać gołym okiem.
Okej, dobra.
E, jeszcze próbowaliśmy go bronić przez te parę pierwszych rund. Też lepiej się krył.
Zawsze zakładamy, tak, zakładajmy niewinność, a no ale niestety to, to było ewidentne, ewidentne W H przegięcie.
Za... Przegięcie.
Mm. Musieliśmy wyrwać chwasta.
Dokładnie. Do zobaczenia w...
Po co taki chwast żyje, cheatuje? Trzeba wyrwać chwasta.
Do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć!
Cześć, siemanko.